Co Konopa, no tak. Hmm. Potem sobie odpaliłem kawałek i od razu było dziwnie. Eee... Konop pokazał mi mieszkanie, nie? Konop yy, pokazał mi mieszkanie. Okej.
Jego mieszkania, o ile tyle ostatnio zarobiłeś.
To jest ostatni miesiąc? Ten...
Nie! Jezu, Konop, jak mi się tu podoba!
Nie ma problemu.
Bez reklam.
<laughs> Ja pierdolę.
Bez reklam, w sensie...
Jezu, proszę Państwa, to jest niebywały gość, a my się spóźniliśmy trzydzieści pięć minut i nie jechaliśmy na wrocławskie Jagodno. Konopskyy, dwa miliony na YouTubie, milion na Instagramie i my zaraz zrobimy recenzję jego mieszkania, o ile nas wpuści, bo mieliśmy być o szesnastej, jest szesnasta trzydzieści osiem.
Co on kurwa winogrono przyniósł?
Powiedziałem mu, że do czterdziestu cię wyrobimy, więc to będzie najszybsza recenzja. Mikołaj! Miki! Jak on nagra na nas materiał i powie, że <laughs> umówiłem się z takim głąbem, ale nie przyjechał. Ja, przecież to
Tak, na pewno nagra na ciebie kurwa materiał, bo się spóźniłeś, nie?
my powinniśmy czekać na niego, a nie on na nas. Dzwonimy? Cicho, cicho. Dzięki, Konop, przepraszam cię. Dobra, zaraz zobaczymy, jak mieszka Konopskyy. Ja jestem ciekaw, bo nie wiem, czy kiedykolwiek pokazywał swoje mieszkanie poza tym studio, w którym nagrywa oczywiście te filmiki. Mamy gotowy dla niego port?
No, jasne.
Operator, ja czekałem całe życie na tą chwilę. Dobrze wyglądam?
Bardzo dobrze.
Jejku.
Jak mój tupecik.
Bardzo dobrze.
Jezu. Mogę się przywitać. Cześć, jestem Filip. Cześć, agent Filip Denis. Albo cześć, jak się nazywasz? Może zagram głupo, że nie wiem, kim jestem. Że nie wiem, kim on jest.
Dobra.
Konop. Ej, ja cię przepraszam, jest mi bardzo głupio. Cześć.
Widzowie, jak się umawiacie z Filipem na jakąś recenzję, czy jak gdzieś przyjedzie, dodajcie do ustalonej godziny trzydzieści minut.
Tak.
Minimum.
Ej, przepraszam cię, nie, nie jesteśmy na wrocławskim Jagodnie, nie możemy powiedzieć nic więcej.
Minimum.
O chuj chodzi z tym winogronem?
Gdzie jesteśmy?
Nie może.
Kurde, Mikołaj, dobrze cię widzieć, jak ty ładnie wyglądasz. Wyglądasz lepiej niż na YouTubie.
Ciebie również. Wiesz co, gdybym wiedział, że taki dress code będzie, też bym garnitur ubrał. To byśmy, byśmy przynajmniej podobnie wyglądali.
To weź się przebieraj szybko, mamy całą chatę. Mógłbyś wyjść, jak będziemy robić recenzję? Dobra, Konop, od czego zaczynamy?
Tu jest wychodek.
No, sam mieszkasz czy z rodzicami?
To jest moje mieszkanie.
A to jest twoje mieszkanie.
Tak.
Ty się dorobiłeś na taką chatę?
Kurczę, no...
Nienawidzę cię!
Jak będziesz więcej dla widzów nagrywać, też się możesz dorobić.
Ile ty masz lat?
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa, pokaż go! Operator, pokaż go! dwadzieścia i to jest ten słynny kotek.
Młoda krew. Młoda krew. To jest słynny kotek, ona też występuje na nagraniach.
Taki ekstrawertyk chyba, nie? Ten gość mocny.
Nazywa się Szanelka.
Szanelka, bardzo ładnie, Szanelko.
Tak. No.
Ty, można stestować? Możemy wejść?
Wiesz co? Yy, jasne, wchodź, nie?
Jezu, Konop, jak mi się tu podoba!
Nie ma problemu.
I ty tutaj na Pandorę robiłeś, ja sobie wyobrażam, jak ty tu materiały zbierałeś.
Tak, tak, tak. Tutaj masz opcję hydromasażu yy, i przy rozpisywaniu jakiejś rzeczy, jak cię tak masuje ta woda, wiesz, lekko mięśnie ci rozluźnia, to masz lepsze punche, wymyślasz i wiesz, jakieś takie yy, zwrotki.
I to jest piękny, dobry, młody obywatel.
Więc
trzydzieści pięć
Dzięki, szanowna pani psychę.
Za trzy lata. Nie, trzydzieści sześć miesięcy.
Minut spóźnienia, Konop zadowolony, kotka do nas podchodzi, nie mamy kociej karmy. Posłuchaj mnie, metraż mieszkania.
sto piętnaście.
sto piętnaście metrów? Ile to kosztowało?
Tak. Yy, wiesz co? W sumie kupiłem to w styczniu, dwudziesty trzeci rok.
dwudziesty trzeci rok, no deweloperkę.
I chciał, chciałbym, żebyś ty obejrzał to mieszkanie i sam stwierdził, na ile by się wycenił
Dobra. W, tam, w, tamtym, yy, w tamtym czasie jak to kupiłeś?
w tamtym czasie, albo, albo powiedzmy po dzisiejszych standardach.
Dobra.
I wtedy będę mógł ci zdradzić tą tajemnicę, bo teraz troszeczkę się stresuję, czy na przykład za dużo nie zapłaciłem i mnie nie wyświetli.
Ja myślę, że spokojnie teraz bez miejsca postojowego, kurde nie wiem, bania, bania czterysta?
Są dwa, są dwa.
Bania półtorej? Coś takiego bym wycenił.
To git.
Myślę, że to jest realna cena.
To git.
Ładnie, sam wybierałeś te kafle, to wszystko?
Wiesz co, ja tu kupiłem, kupiłem to mieszkanie już gotowe od takiego starszego państwa.
No.
Pani była krupierką i jej męż, mąż był e, handlowcem jakimś, tam sprzedawał chyba na targu gdzieś jakieś rzeczy i sobie teraz się bawią w takie coś, że wykończają mieszkania i po prostu sprzedają gotowe.
No.
Ja kupiłem od nich takiego gotowca, ale wydaje mi się, że troszeczkę się naciąłem i trochę mnie mogli zrobić.
Nic się nie naciąłeś, człowieku, ja cztery
Nie wiem, ja się znudziłem trochę już. Za długo w jednym miejscu siedzą.
lata jestem w tej branży, patrz te żyrandole.
Słuchaj, właśnie to też mnie na początku kupiło i to jest fajne, ale potem na przykład wychodzą takie wałki, jak wiesz, słabo zrobiona łazienka, która ci przecieka, gdzie tam praktycznie wszystko przeciekało, tam ci przeciekało.
Mhm. Ty zrób na nich materiał.
Nie, nie będę na starych dziadków nagrywał.
Na starych gdzie robimy materiał, proszę. Jak się nazywali? Ja mogę sprawdzić po księdze wieczystej.
Nie, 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 nie będę w ten, nie będę im wkręcał.
A, i tu masz centrum dowodzenia.
Tu mam pierwsze centrum dowodzenia, tutaj obsługuje się studio, które jest w tamtym pomieszczeniu, ponieważ przewróciłem to mieszkanie do góry nogami pod to, żeby e, zrobić sobie tutaj miejsce do pracy.
Mhm. No.
E, więc tutaj jest tak naprawdę obsługa tego, co jest w tamtym pokoju i do tego zaraz przejdziemy tutaj.
Ty dawaj do Wardęgi na kamerze zadzwonimy.
Mogę zadzwonić jak...
Serio?
<laughs>
Ty, to dawaj, zadzwonimy do Wardęgi, weź spróbuj.
No dobra.
Dobra, lecimy, chodź tu.
Albo nie.
Nie.
On się obrazi.
Obrazi się.
Obrazi się, jeszcze film na ciebie zrobi.
A on mnie ma za takiego troszeczkę? On mnie pewnie nawet nie kojarzy, nie?
Znaczy, jak cię zobaczy, to może wiesz, może delikatnie
Nie, ja, ja bym nie polubił tego gościa, nie?
się
Nie, nie polubił. Za bardzo jest taki ekstrawertyczny.
zdenerwować.
Słuchaj, a mam do ciebie żal, bo ja wysłałem zgłoszenie.
Gdzie na kanał?
Pamiętasz? No?
Co ty gadasz?
Rok temu.
Ale na który?
Yy, co te dziewczyny teraz prowadzą?
Na plotkary? To jest, a to jest babski kanał, czemu ty na dziewczyny chciałeś sobie?
Na plotkary. No ale bo ty mówiłeś, że zbierasz reporterów.
Zbieram, ale wiesz, to pasowałobyś mi na kanał polityczny.
No i robimy kanał polityczny, chociaż ja na polityce się tyle nie znam.
No. Będziemy ci podsuwać gotowy scenariusz, wystarczy, żebyś do...
Nie, że się czuję zmęczony. Nie jesteśmy w piątej minucie, się czuję taki zmęczony tym odcinkiem.
Bo ja ledwo mogę kawalerkę sobie wynająć.
Yy, kurczę.
Bo ja mam strój za pięć koła dzisiaj. Jeden
Boys wygrali, ale dobra, ale co, ja co tam w tej walce było? Eee, że po prostu przewrócili, cios udusił Gracjana. No widzisz.
No kurde, gdyby Roger trochę poczekał i Wronek przegrał, to by mi wszystko weszło. <laughs>
Mogę, mogę ci pokazać, e, ale powiedzmy to będzie dla twojej wiadomości i nie zdradzisz tego, wiesz.
Tego się kupił w Warszawie. Dobra. Dobrze. Nie zdradzę nikomu. Drodzy słuchacze, piszcie priv tam wszystko.
Nie, dobra, nie dam rady tego obejrzeć.
Chodź jeszcze, bo tam ta muzyka leci. Ej, stary, musimy pogadać. Przecież to jest żenada. Ja to mam reklamować? Czekaj, wodę wypłuczę. Dzień dobry Państwu, Filip Denys Biela Nieruchomości. Operator pierwszy raz w życiu coś załatwił. Zamek Topacz, iluminacja.
Mm-mm. Dobra, widzowie, on mi wypluł energię, w sensie pochłonął. Całą. Cios duszenie, Natan ciosy z góry. Oglądaj. Nie no, ja chyba was muszę, widzowie, przeprosić za dziś. Chciałem, wiecie, tutaj do sądu mieć, że jednak wspieram galę. <laughs> No i widać, no też cały live się interesuje, co się tam dzieje. Ale nie dam rady, muszę się już położyć, nie? Serio. Obejrz, zgaszę sobie światło, bo powiem wam, że ogólnie to bym wysiedział. No staram się, żeby w końcu ten zegar biologiczny przestawić. I ogólnie bym wysiedział, ale ta lampa po prostu tak napieprza po oczach i to tak wykańcza, że człowiekowi jest i gorąco. Szkoda, że mi się nie udało znowu dobrze obstawić. No, przepraszam was za dziś. Trochę mi głupio, bo wiem, że nie było radości w tym live'ie, bo jakiś taki byłem, ale ja też nie będę udawał, nie? Czasem... Mm, no nie mogę wstawać tak wcześnie, bo naprawdę o dwudziestej już będę padający. Nie wiem, jak to zrobić, żeby przestawić zegar biologiczny, a jednak żeby mieć tą energię na live'y. Ciężko. Spoko, Sylwek, i tak cię lubię. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Sywek, a to nie przez kupon, że nie wszedł? Nie, no ja i tak wiedziałem, że nie wejdzie. Wiesz, jak obstawiasz, kurwa, taki dziki kupon, że masz do wygrania kilkaset tysięcy złotych. <laughs> To jest, wiesz, mała szansa, że ci wejdzie. I tak uważam, że ładnie szło, bo wiesz, no tego Lewandowskiego dobrze obstawiłem, że strzeli gola. Ale ja lubię tak sobie czasem postawić, tak sobie mówić, o Jezu, ale by było, nie?